A tak naprawdę, jeżeli chodzi o zmianę, można zacząć od małych kroków. Na przykład, jeżeli bardzo mi zależy na tym, żeby poprawić, o, to jest w ogóle jeszcze lepszy temat, poprawić poczucie własnej wartości, bo czujemy, że coś tutaj nie gra, to nie musimy od razu promować się, robić ogromnej marki, udawać wręcz, że jesteśmy pewni siebie, tylko na przykład możemy zacząć codziennie od pisania wdzięcznika, to znaczy za co ja jestem wdzięczna sobie, tylko sobie, jak spędziłam ten dzień pozytywnie i jakby co jest fajne we mnie. I zobacz, to jest mały kroczek, powtarzany kilkukrotnie, staje się bardzo dużą rutyną.
I to w kontekście tego mózgu, który jest bardzo plastyczny i trochę też może mądry, ale głupi momentami, bo nie rozróżnia tego, co jest prawdą, tylko rozróżnia to, co słyszy, tak?
O, i to jest bardzo, bardzo ważny punkt.